Wszyscy oddychamy tym samym powietrzem, bez znaczenia, czy jesteśmy bogaci czy biedni, wykształceni czy też nie, młodzi czy starzy. Powietrze nie ma barwy ani smaku, potrafi jednak mieć zapach, zwłaszcza zimą, gdy domowe piece na węgiel są odpalone. W miejscach, gdzie natężenie takich pieców jest duże, wyraźnie czuć drapiącą w nosie woń. Nie jest to bez znaczenia dla naszego zdrowia. Dlaczego? Zapytaliśmy o to lekarza.
W takiej naszej codziennej praktyce lekarskiej pośrednio niewątpliwie wszystkie osoby, które mają przewlekłe choroby układu oddechowego, na czele to jest ta tak zwana POChP, czyli przewlekła obturacyjna choroba płuc. Druga grupa chorób układu oddechowego to astma oskrzelowa, często inicjowana właśnie narażeniem na smog. Trzecia sprawa to są choroby układu krążenia, czyli wszystkie osoby z nadciśnieniem, z chorobą niedokrwienną serca, to są osoby, które również są narażone na szkodliwy wpływ smogu. Jest pewna grupa osób, które cierpią na choroby układu krwiotwórczego, też z powodu smogu, ze względu na różne związki chemiczne, które działają toksycznie na szpik kostny po prostu. No i oczywista rzecz to są dzieci i kobiety w ciąży.
Pyły zawieszone i substancje wydzielane podczas spalania powodują nie tylko choroby układu oddechowego i nowotwory złośliwe, ale też bardzo groźne dla naszego życia choroby układu krążenia, takie jak zawał serca, udar mózgu czy miażdżyca i zatory naczyń krwionośnych.
To jest bardzo szkodliwe dla zdrowia z tego prostego powodu, że jeżeli porównamy palących papierosy, którzy nie palą przez 24 godziny, no robią przerwy. Natomiast powietrze, które jest zanieczyszczone, mówimy już o tym smogu, działa przez 24 godziny na dobę. A więc jest to taka egzekucja trochę wolniejsza, może mniej zauważalna, ale w odległych skutkach straszliwa. Dzisiaj podaje się w statystykach, że około 650 milionów ludzi umiera z powodu smogu na całym świecie. W Polsce mówi się o poziomie 50 tysięcy, ale rocznie ubywa cała Bogatynia i cały Zgorzelec. Znika. A więc jest problem. Jest problem dla nie tylko chorych na choroby układu oddechowego, bo również smog wywołuje te choroby. Jest to również wpływ na układ sercowo-naczyniowy. Tutaj sprawa jest jakby poza wszelką dyskusją. Ale mówimy również o pokoleniu, które będzie, czyli już matki, które są w ciąży, są narażone na ten smog. Dzieci się rodzą troszkę z inną, że tak powiem, kondycją, często z wadami.
Silne toksyczne substancje możemy porównać do substancji, które wdychamy podczas palenia papierosów.
To są 3000 ofiar smogu rocznie na Dolnym Śląsku. Była taka analiza robiona na zlecenie Uniwersytetu Wrocławskiego, która wykazała, że w Bogatyni to jest około 30 osób rocznie, które umiera na skutek obecności pyłów zawieszonych w powietrzu. Ale trzeba pamiętać, że smog to nie tylko pyły zawieszone PM 2,5 i PM10, ale to też inne różne toksyczne, szkodliwe dla naszego zdrowia substancje, jak choćby wielopierścieniowe węglowodory aromatyczne, czyli rakotwórczy, bardzo toksyczny benzoalfapiren, który jest substancją bardzo szkodliwą, bo to jest ta sama substancja, którą wdychamy, paląc papierosy. I na przykład nie paląc papierosów, dziennie wdychamy zazwyczaj minimum około kilku papierosów dziennie, minimum 4, a w okresach wzmożonej aktywności smogu to jest porównanie, jakbyśmy spalali ponad paczkę papierosów dziennie.
Aby uniknąć wdychania zanieczyszczonego powietrza, można używać masek antysmogowych.
Tutaj najważniejszy w tej masce jest tak naprawdę ten filtr. To jest filtr HEPA, który blokuje właśnie przenikanie się tych cząstek. I to jest najważniejsza część tej maski. O resztę możemy sobie dokupić w sklepie.
Podczas spaceru czy uprawiania sportu warto wybrać miejsca oddalone od kominów. Lasy i parki częściowo chronią nasze układy oddechowe przed spalinami i pyłem.